Cześć kochani, tu Agnieszka i pora na comiesięczne podsumowanie szafy, podsumowanie modowe na moim kanale. I dzisiaj znowu będzie parę rzeczy, które przez ostatni miesiąc zawojowały moją garderobę, które najchętniej nosiłam, które najlepiej mi się sprawdziły. Aczkolwiek mogą być trochę kontrowersyjne, powiedzmy w ten sposób. Także jeżeli jesteście ciekawe, co fajnego się w mojej szafie przez ostatni miesiąc wydarzyło, w czym czułam się najlepiej i co mogę Wam polecić bądź odradzić, mimo że to lubię, to zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I zaczynamy. I zaczniemy od zdecydowanego faworyta w tym miesiącu. Coś, co bardzo pokochałam. Widziałyście nawet na Instagramie, wrzucałam zdjęcie i tam na tym zdjęciu kolor jest najlepiej oddany, bo próbowałam go kamerą na różne sposoby oddać, ale zdecydowanie w dziennym świetle po prostu ten kolor wyszedł. Słuchajcie, to jest mój totalny ulubieniec. To jest coś, co jak założę, to nie mam ochoty ściągać. I teraz tak, wyciągnęłam go z kosza na brudy, <laughs> to muszę się przyznać, i jest wymiętolony. Ciekawa jestem, czy się domyślacie, co to jest. Słuchajcie, to jest ten niebieski sweter z Bonprix. On jest fantastyczny. To jest sweter bawełniany. Urzekł mnie totalnie jego kolor. Ja się czuję w nim cudownie. Jak ja go zakładam, to potem chodzę w nim cały <laughs> dzień, nawet po domu i nie mam ochoty go ściągać. Jest przewspaniały. To jest bawełna. Bawełna nie jest idealnym materiałem na zimę, nie jest idealnym włóknem, powiedzmy, na zimę, ponieważ bawełna ma dużą higroskopijność, czyli wchłania dużo wody. A jeżeli jakieś ubranie wchłania dużo tej wody, to jednak ona jest przy naszej skórze, więc lepsze są na przykład wełny. Natomiast powiem Wam, że i tak, i tak to jest mój totalny, totalny ulubieniec, jeżeli chodzi o ten miesiąc. I już był prany i teraz znowu będzie prany. To jest taki prążkowany niebieski sweter. On nie ma tak zgaszonego koloru, jak wygląda w kamerze. Nie wiem, czemu ten kolor jest taki w kamerze zawsze zgaszony. Jest taki przytłumiony, ale nie aż tak. I czuję się w nim totalnie rewelacyjnie. On ma trójkątny, taki trochę szerszy dekolt. Jest duży, przeskalowany. Ja go wzięłam w rozmiarze 40 na 42 i mówię Wam, że no po prostu czułam się w nim rewelacyjnie. Zresztą myślę, że widziałyście, jak bardzo mi się spodobał, jak go mierzyłam i potem w nim chodziłam i chodziłam i tak w nim chodzę i chodzę i chodzę. Kocham po prostu ten sweter. Nie widzę, żeby cokolwiek mu się po praniu stało, żeby w jakikolwiek sposób się zmienił. To, że jest taki rozciągnięty, taki rozmymlany trochę, to jest cecha bawełnianych swetrów. Cecha, no można powiedzieć wada. Dla mnie, no nazwijmy to wadą. Mi to po prostu nie przeszkadza, że one się tak rozciągają, rozmymlają. Natomiast, no tak jak mówię, ja go totalnie, totalnie kocham. I powiem szczerze, że jak do tej pory to jest to moja ulubiona rzecz z Bonprix, którą zamówiłam. Ulubiona po prostu. Także sweter to był zdecydowany numer 1 stycznia. A teraz buty i nie będzie pewnie dla Was zaskoczeniem, że będą to buty dostosowane do naszej pory roku obecnej, do naszej aury i tak dalej. I będą to te białe emu, które Wam pokazywałam w haulu zakupowym.
Tak, widać, <laughs> że noszone dość intensywnie. I słuchajcie, dlaczego emu? Bo ja wychodzę z założenia, że emu, agi są najfajniejsze właśnie, jeżeli chodzi o te pory roku, znaczy no o zimę po prostu, co ja gadam, o te pory roku, o zimę. I do tej pory miałam wszystkie w takim klasycznym, tym powiedzmy zamszowym wykończeniu, zarówno agi, jak i emu. Ale muszę o tych powiedzieć, bo one zdecydowanie mają przewagę nad tamtymi. W Krakowie ostatnio było tak, że spadło dużo śniegu, potem się wszystko topiło, ciapało i tak dalej. I tutaj wymiękają. Według mnie zwykłe agi czy emu wymiękają, dlatego że one są chłonne. One po jakimś czasie, jak będziecie dużo po ciapie chodzić, one mogą po prostu złapać tą wodę. Ta woda trochę wsiąknie. Natomiast te w wykończeniu ze skóry licowej, które naprawdę wyglądają tak, jakby korektorem je ktoś umazał, tak, są białe i takie marszczone dziwnie. One zdecydowanie biją na głowę właśnie te klasyczne wykończenia stingerów, dlatego że po prostu tutaj nic nie przemaka. One są bardziej odporne. One są też oczywiście droższe, ale no według mnie, jak teraz się tak zastanowię, to warto zdecydowanie. I one są tak samo ciepłe jak na przykład te właśnie w zwykłym wykończeniu emu czy agi. Mają tą wełnę merino w środku, tutaj mają wykończenie właśnie skórzane, sztywną dosyć podeszwę. Ja je mam w rozmiarze 38, tak jak Wam mówiłam w haulu, więc prawdopodobnie mi się ubiją. Jak widzicie, one trochę tutaj się już pozaginały, ale no to jest naturalne zjawisko, jak chodzimy w butach. Musi to być Melflex na przykład, żeby buty, wiecie, się nie odkształcały. Czy to będzie zamsz, czy to będzie skóra licowa, czy nawet satyna. Mam sneakery Puma Fenty z satyny i takie rzeczy się robią na każdych butach, więc tak jakby no bierzemy to pod uwagę, tak jest i koniec, nie możemy nic na to poradzić. Znaczy właściwie możemy na to poradzić i kiedyś bardzo dawno na początku kanału robiłam taki film, jak sobie poradzić, no może nie, to nie było może tak na początku kanału, ale robiłam taki film, jak sobie właśnie poradzić z takimi zagięciami na butach. Natomiast tak, wracam. Słuchajcie, świetne są. One mają usztywniany zapiętek, kosztują chyba 700 zł, to są te, które wygrałam w konkursie. Tak, i bardzo, bardzo jestem z nich zadowolona, bardzo lubię w nich chodzić, także są totalnie ShoeLove approved. I wspominałam Wam, słuchajcie, że mój Kirosław znalazł sobie świetny drapak właśnie w postaci tych butów. Ja myślałam, że dostanę szał. Kiedyś wieczorem go słyszałam, jak sobie coś tam drapie. No i on czasem gdzieś drapie jakąś pufę w pokoju, ta pufa już stoi taka, wiecie, dla niego, do drapania. Ale coś wydawało mi się, że słyszę z korytarza. Wychodzę, nic, kot siedzi. No okej, w życiu bym się, słuchajcie, nie domyśliła. Następnego wieczoru słyszę znowu drapanie, wyleciałam z łazienki, patrzę, a Kirosław na tych butach. Aż mi się płakać chciało. Na szczęście, i to jest kolejna rzecz, którą <laughs> chcę Wam powiedzieć, one są bardzo wytrzymałe na pazury kocie, które też na szczęście były 2 dni wcześniej obcięte, bo jakby nie były, to być może skończyłoby się to gorzej.
I podrapał mi tutaj. Nie wiem, czy to widać w kamerze. Tego tak w sumie nie widać nawet dobrze w realu. Ja się muszę przyjrzeć i tak jakby wiem, gdzie mniej więcej te podrapania są. O tutaj na przykład. Może będziecie to widzieć w kamerze, a może nie. Ale no, skurczybyk mi chciał buty załatwić. Bardzo byłam na niego obrażona, słuchajcie, do <laughs> następnego dnia nie miałam ochoty z nim gadać. Także tak, to byli moi ulubieńcy stycznia. Być może będą też ulubieńcami lutego. Zobaczymy, jaką będziemy mieć pogodę. Jak na razie zapowiada się, że znowu będzie padało, ale jakoś kurczę nie może tego Krakowa, wiecie, zasypać. Był zasypany przez jakiś czas, potem się wszystko zaczęło topić, a teraz tak trochę popruszy, popruszy, posypie, no coś tam tego śniegu jest, ale drogi czarne, nie mówię, że narzekam, bo ja codziennie się bujam samochodem po młodego do szkoły co najmniej <laughs> dwa razy i po inne rzeczy, ale generalnie no zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, bo się rozgaduję. Słuchajcie, i teraz będzie rzecz, która będzie o tyle kontrowersyjna, że ona nie jest dobrej jakości, ale jest bardzo wygodna i ja się w tym czuję bardzo komfortowo i w sumie jak gdzieś śmigam właśnie do sklepu, czy autem go tylko podwożę młodego mojego do szkoły, także nie muszę za bardzo, wiecie, wychodzić. Chociaż, no nie wiem, wychodzę też. Byłam dzisiaj w sumie w Ksero, w sklepie i tak dalej. No dobra, ale już przechodzę do tego, <laughs> co to jest. To są te joggery z Zary, takie dzianinowe, które Wam pokazywałam dwie pary. Pokazywałam Wam w Mierzymy te właśnie w takim beżu. One kosztowały chyba 39 zł na przecenie. I pokazywałam Wam też białe, praktycznie białe, takie ecru. I te zostały moimi ulubieńcami, bo w nich po prostu chodziłam i są bardzo wygodne, bardzo komfortowe. Natomiast no, ta jakby zmechaceniowa warstwa, która była na nich w sumie od początku, troszkę się pogłębia, więc to nie będą spodnie, które mi długo niestety posłużą. Mądry Polak po szkodzie? Nie, głupia jestem, <laughs> mogę w ten sposób powiedzieć, bo były tak wygodne, tak mi się podobały, że mimo tego, że już widziałam, że się zaczynają mechacić, zostawiłam je ze względu na ten komfort. Będą najwyżej po domu, tak jak wtedy powiedziałam, jeszcze w nich trochę pochodzę i będą po domu. Po domu dresów u mnie nigdy za wiele, bo ostatnio mam deficyt. Pokażę Wam, jak to wygląda na ten moment. Sporo chodzenia i zmechacenia już niestety się pojawiły. Także mówię, no nie są to leginsy, Boże, leginsy, joggery, w których poszłabym, nie wiem, w jakieś takie <laughs> miejsce, gdzie mam wyglądać bardzo jak człowiek, ale nie mogę odmówić im zdecydowanie tego, że są wygodne, bo są bardzo wygodne i o dziwo one są ciepłe, ale mimo że były moimi ulubieńcami, to właśnie ze względu na tą jakość, że one jednak szybko się mechacą, nie polecam ich po prostu. Jeżeli chodzi o te białe, bo to Wam jeszcze powiem od razu, odesłałam je, wiecie, i to wczoraj, bo one leżały, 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 a one były prześwitujące, nie wiem, czy pamiętacie na tamtym filmie. I stwierdziłam, no to dobra, będę nosić cielistą bieliznę, ale leżały. W ogóle nie ściągnęłam z nich metki i za każdym razem, jak je chciałam założyć, to czułam takie Kurczę. I stwierdziłam, że no nie będę ich trzymać, bo prawdopodobnie w nich nie pochodzę. Będzie kolejne mierzymy duże i wyprzedażowe, i z nowych kolekcji z Zary na dniach. Nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, czy po pojutrze. W każdym razie bardzo szybko, bo zrobiłam kilka zamówień. Udało mi się raz, że parę rzeczy upolować, parę też właśnie z nowych kolekcji dopaść, więc będzie mierzymy. A to jak mówię, no nie polecam. Fajne są, wygodne są, ale no cóż, ulubieńcami w jakiś tam sposób są. A teraz nieoczekiwany ulubieniec tego miesiąca, który wisiał w mojej szafie i ja w nim chodziłam od czasu do czasu, ale powiem Wam, że mam ostatnio coś takiego, że niby jest zimno, a mi jest gorąco. To jest też tak, że ja no nie mam tak, że chodzę na przykład daleko na nogach, tylko jeżdżę autem i ja się bardzo szybko też zgrzewam. I mam tą moją ukochaną, najlepszą, moim zdaniem najlepszy zakup tego roku, czarną kurtkę z Zary, z ekoskóry, tą dłuższą taką paferkę. Ale właśnie zauważyłam, że jak gdzieś idę na przykład do sklepu, czy idę do szkoły właśnie, to zaraz mi się robi gorąco, ja po prostu spływam pod tą kurtką, bo ona jest bardzo ciepła, także zdecydowanie polecam, jak ją jeszcze dopadniecie, tym bardziej, że za 99 zł teraz już są na przecenie, więc jak na... one chyba 300 kosztowały na początku, więc cena jest bardzo fajna, jak dopadniecie. Ja próbuję upolować jasną w końcu jednak, jak jest w tak niskiej cenie, ale mi się nie udało. Ale właśnie takim nieoczekiwanym ulubieńcem tego miesiąca, jak sobie tak pomyślałam, że no fajnie wszystko, tylko że mi jest za gorąco, chciałabym coś lżejszego jednak. Co się stało ulubieńcem? Moja kurtka, słuchajcie, którą dostałam od marki Mohito. Jeżeli pamiętacie, to robiłam Shop with Me, jeszcze zanim zamknęli sklepy właśnie z Mohito. I potem marka Mohito w podziękowaniu przysłała mi tam parę rzeczy. I ta kurtka, to jest taka kurtka paferka materiałowa, ciepła, ale nie aż tak ciepła właśnie. Ona ma taki perłowy, błękitny połysk. To jest niesamowite wykończenie, ja tego jeszcze nie widziałam na polskim rynku. Tak jak Mohito od kilku sezonów ma takie holograficzne, niebieskie kurtki, tak właśnie w tym sezonie wprowadzili, tak mi się przynajmniej wydaje, może było wcześniej, ale ja nie zwróciłam uwagi, takie wykończenie, które jest po prostu perłowe, z takim perłowym, błękitnym połyskiem. I mam krótką kurtkę, właśnie tą, i mam też dłuższy płaszcz. A moim ulubieńcem została zdecydowanie ta kurtka, bo ona jest tak szybka i tak wygodna do założenia i no właśnie, jest wystarczająco ciepła dla mnie i ja często, przyznam się, jest dzisiaj minus 3 stopnie. Ja chodziłam z rozpiętą tą kurtką po prostu, bo raz, że było mi wystarczająco ciepło, dwa, że było mi wygodnie po prostu w niej. Bardzo fajne są te kurtki. Przypuszczam, że one na pewno są na wyprzedażach, o ile się jeszcze nie wyprzedały. To jest też paferka właśnie pikowana, taka troszkę Krótsza, nawet wrzucałam zdjęcie na Instagram wczoraj, takim selfika i tą kurtkę miałam, jakby <laughs> ktoś się zastanawiał, co ja miałam na sobie, bo w sumie kawałek było widać. Miałam właśnie tą kurtkę, jest świetna, jest naprawdę tak bardzo przyjemna, tak bardzo wygodna, że cieszę się, że <laughs> jest w mojej garderobie, że jest w mojej szafie. Bardzo wygodnie się nosi, właśnie nie jest za gorąca, jak jest minus 3 stopnie, nie jest za zimno mi w niej. Także totalny dla mnie sztos. Następna rzecz, którą często, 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 gęsto noszę, to jest dodatek, słuchajcie, to jest opaska. Opaska, która ma 30% alpaki i 30% wełny z C&A. Bo ja bardzo lubię nosić czapki, a co jest kuriozalne, noszę czapkę z Sinsaya za jakieś 10 zł najchętniej z zeszłego roku, całą akrylową, serio. Mówię Wam, <laughs> właśnie na Instagramie możecie ją zobaczyć. Cały czas w niej śmigam, ale jak nie śmigam w czapce, bo mam na przykład związane włosy czy koczka, to zakładam sobie tą opaskę z C&A i one, widziałam na stronie, też były jeszcze w różnych kolorach na wyprzedaży. Jak robiłam Shop with Me bodajże z C&A, chyba, nie, takie ogólne, kurczę, nie pamiętam. W każdym razie pokazywałam Wam i zastanawiałam się też nad taką zieloną bądź fioletową i już szłam do kasy, ale się <laughs> rozmyśliłam, teraz trochę żałuję, ale z drugiej strony to nie są może takie kolory, które byłyby dla mnie bazowe totalnie, więc zostałam z tą czarną. Mam jeszcze podobną z H&M, ale już taką syntetyczną białą. Gdzieś, nie wiem gdzie. Natomiast to jest super fajne, super ciepłe, bo na przykład zakładam tą opaskę, zakładam sobie taki duży kaptur, wiecie, żeby mi nie rozciapywał tutaj włosów, czy koka, czy kucyka i można śmigać, bo to jest po prostu bardzo ciepłe, bardzo fajna opcja, jeżeli chodzi o takie zasłonięcie, wiecie, newralgicznych punktów, takich jak uszy, które nam nawalają zimnem po <laughs> prostu, jak jest niższa temperatura. Także tak, bardzo, bardzo fajny dodateczek, polecam Wam zdecydowanie. I ostatnia rzecz to jest mój taki śmigacz, taki na szybko śmigacz właśnie do dresów. Bluza z Gapu, też widziałyście ją w haulu i powiem Wam tak, jak się zastanawiałam wtedy, czy, znaczy nie wiem, czy w filmie się zastanawiałam, ale tak ogólnie się zastanawiałam, czy ja będę w niej chodzić w sumie, jak ją sobie zostawię, to chodzę w niej <laughs> bardzo, bardzo często znowu. Powiedziałabym, że to jest drugie miejsce po tym niebieskim swetrze z Bonprix. Właśnie ta bluza z Gapu. Ona jest cienka, więc jest fajna pod takie ciaśniejsze kurtki na przykład. Ona jest taka też neutralna w kolorze. Napis Gap, no okej, jest napis Gap, ale wiecie, no, czy zapinam kurtkę, czy rozpinam, to mi to nie przeszkadza. Jest taka właśnie delikatna, jasna, bardzo fajnie pasuje do wszelkich joggerów, bo jest takiej długości, że nie jest za krótka, fajnie, fajnie się po prostu nosi. To jest cienka bawełenka, w miarę jak na bluzę, przyjemna, jak na razie widzę, że też się nic się z nią na razie złego nie dzieje. Także to jest taki mój totalny, totalny śmigacz po prostu, po którego sięgam <laughs> razem z tymi strasznymi joggerami. Tak, i też mój ulubieniec zdecydowany tego miesiąca. Powiem Wam, że nie wiem, którą z tych dwóch rzeczy, czy ten sweter z Bonprix, czy to miałam częściej na sobie. Obie uwielbiam, tamto bardziej, ale możliwe, że to <laughs> zakładałam nawet częściej. Także tak, taka bluzia, można ją jeszcze dopaść, bo to jest nowa kolekcja, tak jakby nie wiem, czy już wiosenna, ale w tym momencie jeszcze była, nie wiem, wczoraj jak patrzyłam, to jeszcze była dostępna właśnie w takiej cenie regularnej, to nie jest żadna wyprzedaż. Także tak, to byli wszyscy dodatkowo obuwniczo-odzieżowi ulubieńcy ostatniego miesiąca. Co sądzicie <laughs> w ogóle? Ciekawa jestem, jacy są wasi ulubieńcy. Czy stawiacie na ubrania takie rzeczywiście grube w tym momencie, czy tak jak ja poruszacie się samochodem i nie musicie, wiecie, wyglądać jak takie duszki wielkie Michelin i tak dalej. I czy nosicie opaski chętnie, czy nosicie czapki chętnie? Możecie mi napisać w komentarzach takie wasze, nie wiem, jakieś przemyślenia odnośnie moich ulubieńców, czy swoich ulubieńców, jakie na przykład buty najbardziej lubicie nosić, jakiś taki śnieg, plucha i tak dalej. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Jeżeli tak, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!